Czym jest DairyPilot? JOSERA DairyPilot to innowacyjny, kompleksowy pakiet na cały okres laktacji zapewniający stałą, wysoką wydajność. Produkt zawiera pakiet substancji czynnych FlavoVital, witaminy z grupy B i żywe drożdże. DairyPilot posiada unikalny skład, którego skuteczność została udowodniona przez dział badań JOSERA na ponad sześciu tysiącach krów w różnych gospodarstwach doświadczalnych. Jak działa DairyPilot? Co to jest pakiet FlavoVital? Wysokoprodukcyjna krowa narażona jest na bardzo wiele czynników stresogennych. Związane są one ze środowiskiem, na przykład wysoka temperatura i wilgotność powietrza, intensywnym żywieniem, stresem socjalnym czy presją drobnoustrojów chorobotwórczych. Nakładająca się na to wysoka intensywność procesów przemiany materii skutkuje powstaniem w komórkach dużej ilości wolnych rodników i grozi wystąpieniem stresu oksydacyjnego. FlavoVital to unikalny pakiet substancji czynnych, który w umiejętny sposób wykorzystuje efekty synergii wybranych substancji aktywnych pochodzących z roślin i ziół dla dobra zwierząt. Wzmacnia mechanizmy obronne zwierzęcia w przypadku procesów zapalnych i stresu komórkowego oraz zapewnia stabilny metabolizm. Kompleks witamin B w DairyPilot trwale wzmacnia metabolizm energetyczny krów. Stosowanie JOSERA DairyPilot jest zalecane w celu zapewnienia wysokiej wydajności w przypadku dawek z dużym udziałem paszy treściwej, w celu polepszenia konwersji paszy, w przypadku zaburzeń trawienia i metabolizmu, w sytuacjach stresowych, na przykład podczas upału, w grupach przejściowych i tym podobne. Jakie są korzyści? Wzmocnienie mechanizmów obronnych w przypadku procesów zapalnych i stresu komórkowego, stabilna przemiana materii i wysoka efektywność metaboliczna, zdrowy żwacz i stabilny odczyn P H, wysoki pobór paszy i lepsze wykorzystanie energii. Stosowanie DairyPilot zapewnia witalne i odporne stado, wzrost wydajności mlecznej, większy dobrostan zwierząt, wyższy zysk. Jak stosować DairyPilot? Dawkowanie. Krowy mleczne pięć gramów DairyPilot na kilogram S M paszy. Przygotowanie do porodu sześćdziesiąt gramów. Laktacja sto gramów do stu pięćdziesięciu gramów. Przy dużych obciążeniach do dwustu gramów, na przykład kwasica, stres metaboliczny. Cielęta hodowlane i opasy dziesięć gramów DairyPilot na kilogram S M. Podsumowując, JOSERA DairyPilot FlavoVital to innowacyjny kompleksowy pakiet na cały okres laktacji, zapewniający stałą, wysoką wydajność. Posiada silne właściwości antyoksydacyjne przyczyniające się do redukcji wolnych rodników w organizmie oraz ogranicza występowanie procesów zapalnych. Zawarte w DairyPilot żywe kultury drożdży i witaminy z grupy B przyczyniają się do stabilizacji mikroflory żwacza i lepszego wykorzystania paszy. JOSERA DairyPilot to korzyść zarówno dla Ciebie, jak i dla Twoich zwierząt.